Przepraszam za to, co się stanęło. Podzielę ten film na dwie części, ponieważ skończyła mi się pamięć na komputerze i mi wywaliło nagranie. No. Zrobiłem tutaj dalej glow, glowstone. Tak jak mówiłem tam chyba. No. No i dobra, teraz dokończymy, do, dalej robimy to, co chciałem zrobić. E, Znalazłem tę nazwę tego moda, to jest chisel. Znaczy nie moda, a same po prostu narzędzie. Chisel. Tutaj muszę to wykopać. No. A jeszcze powiedziałem w tam, w tam co mi wywaliło nagranie, że jak nazwiecie krowę? Jeżeli nikt nie napisze żadnego komentarza, nazwie ją Barbara. Tylko normalne imienia. Takie polskie. Rozumiemy się? Mam taką nadzieję. Dobra. Eee, z czego zrobić sobie? Cyk, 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 cyk. Z tego zrobimy tę podłogę. Tak. Będzie dobry pomysł. Hmm. To trzeba zostawić tutaj, bo to jest produkcja wody. Odkryłem, że jest łatwiejszy sposób na wodę. Są takie coś jak sink, czyli po prostu zlew. Najzwyklejszy zlew kuchenny i z tego da się pobierać wodę. Robi się z terakoty i z żelaza. I chyba z wiaderka wody też. No. A ja się biedny męczyłem tutaj, żeby znaleźć nazwę tego yy, pompy. A pompa ciepła. Idź stąd, Barbara, albo poderżnę ci gardło moim mieczem. I będziesz dobrym kotletem schabowym. Czy schabowy? Nie, poczekaj. Mamy kolejne wołowi, wołowy. No. Ach.
Tak ostatnio sobie poszłem spać, tak pomyślałem, że w sumie najmniej zmodernizowanym, taki najmniej automatyczny, po prostu najmniej, jeden z najmniej rzeczy, które jest automatycznie robione ze zawodów, nie? Jest y, tego. Mm, Jezu. Jest zawód y, po prostu murarz. Bo tam wszystko robi się ręcznie. Co prawda są różne tam tego, różne instrumenty, jak ja to mówię, nie? No ale dalej to człowiek musi wykonywać ręcznie. Nie ma czegoś takiego, że to sobie wrzucić na taśmę i się to będzie robiło automatycznie, nie? I będę tylko odbierzać produkt. Ty musisz to wszystko dobrze tam zrobić. Rolnicy. No, no rolnik już jest wyposażony w te, mówię o tym rolniku nowoczesnym, bo ci, te osoby, które nie mają za bardzo pieniędzy, nie? No to faktycznie mają to, dalej, ale dalej mają jakieś ciągniki, które w bardzo dużym stopniu pomagają, nie? Ja nie obrażam oczywiście innych zawodów, że Jezu, to jest tam gówno, nic nie robita, nie? Tylko ja mówię, że po prostu to jest moim zdaniem, to są najmniej zmordi-, zmodernizowane zawody. Tak. No. To jest moje zdanie, podzielcie się waszym z-, was-, własnym zdaniem w komentarzach. A tak serio, jak pomyśleć, to, to, to jest naprawdę. No, no oczywiście są te, tego tynkarze, te osoby od płytek, ale płyty, płytkarze też mają jakieś tam specjalne urządzenia, to tak średnio. Nie? Malarze, no to też musisz tam wszystko pomalować ręcznie, nie? Oczywiście są spraye, ale to ledwo kto tam wykorzystuje w Polsce. No co tam jeszcze masz? Ja mówię o tym zawodzie tak akurat, bo tam akurat pracuję trochę w tym zawodzie, tam robię jak na razie. Jak to ci wygląda? No. Ale naprawdę pomyślcie to. Czy, czy jest jakaś rzecz, która jakoś super duper ułatwia, to znaczy po prostu jest to coś robi automatycznie, nie potrzebuje ingerencji w człowieka. Są oczywiście, są, po-, pomagają koparki, ładowarki, nie? Ale to też jest z innych zawodów, zawodów, nie? Wzięte. No koparka, no to oczywiście z, kopal-, z kopalni, no po prostu pomaga w robieniu fundamentów, znaczy w takim dokładnie zawodzie to mi trochę ciężko powiedzieć, to jakby pomaga tak konkretnie, konkretnie, nie tylko w budownictwie, nie? No i zrobione tutaj jest wszystko. Jak się nie zgadza, jak się nie zgadzacie oczywiście z moją, z moją opinią, to podajcie po prostu powód dlaczego. Ja na pewno na to odpowiem. Mućka, idź stąd. Mam jakoś, nie wiem, jak to się nazywa, smy... Eee, jak to się nazywało? Mm. Szkoda, że mogę grać po jednym oknie. To bardzo mi pomogło. Nie mam slime balli, ale mam ryż. Muszę D P I S zmienić, bo jest pięciokrotnie dużo.
Jak się z tego robiło? Slimebola. A. Wiaderko. Water egg. No. <laughs> Najprostsze, nie? Walnąć se tego, yy, tego wodne jajko na tego. Na środek pokoju, bądź zadowolony, woda jeje, dobrze. Dobra, chodź Mućka. Bo nie przestrzeń takich moich krówek jak ty, chodź. No chodź. Masz i jedz. Masz. No, ja tutaj dobrze bardzo traktuję zwierzęta w tej serii. No. Jest dobrze. Teraz karakany. Nie wiem, co zrobić z karakanami, tak szczerze. Chyba też walnę tu szachownicę w karak- u karakanach, ale... Co jeszcze, co by mogło pasować? W sumie one siedzą w klatkach, taki, znaczy w klatkach, no. W gniazdach, takich upośledzonych trochę gniazdach, bo tutaj jest prawdziwe gniazdo, a tu masz takie, no takie jakby pół na pół klatka, ale też mogą stąd uciec, bo nie ma żadnej, po prostu nie ma żadnych krat, przez co ja nie mogą uciec, po prostu się tu dobrze żyje. No. Um. Z czego to mógł w sumie zrobić? Ha. Ha. Mam taki mały dylemat. Może z ziemi tam walnąć, żeby miał taki wolny wybieg. Nie. A ciul tam szachownicę się walnie. No. Idziemy, idziemy na bied- po biedakowi, czyli nie będziemy tutaj pod klatkami wykopywali nic, żeby po prostu było po taniości. No. W mob spawnerze też nie mam pomysłu, nie? Co tam udało się zrobić. Albo tu zrobimy inny wzór. Tak, ja tu zrobimy inny wzór. No to jednak nie mogę zrobić na biednego. Trzeba zrobić to dobrze.
Mam pomysł, jak tutaj zrobić to. Jeżeli nic nie widzicie, to przepraszam, nie? Ja tu wszystko ładnie widzę. Zobaczcie jeszcze w, w opcjach graficznych, czy nie mogę jeszcze ustawić. Nie. Już to jest maksymalna jaskraść. Znaczy jasność. Walnę wam tu pochodnie, żebyście cokolwiek widzieli. E, moim pomysłem jest tak, żeby to zrobić w, w prążki. Nie? No potem to się wypełni tego, tym czarnym drewnem. To, to będzie też ładnie wyglądało. Ojej, to nie jest symetryczne. Tu masz trzy, tu masz dwa. Dobra, wykopię się jeszcze jeden bok. Jestem perfekcjonistą, jestem perfekcjonistą, zapamiętajcie sobie to. Jeżeli nic, zrozumie, jeżeli nic nie zrozumieliście, rozumiem. <laughs> Jest trochę tak upośledzenie mówię. Czekaj, trzy. Węgiel się skończył, dlatego się nie usmażyły, okej. Eee. Chwila. Zacznę ten crafting, ten no. Gdzie ten piła? Na razie tutaj to wrąbię. Muszę przesunąć tą skrzynkę. No. Mm. Mm. I jest dobrze. Hmm. Dzisiaj trochę taki odcinek z tego. No po prostu z opiększeniem bazy, nie? Bo takie trochę tutaj mi się nie podobało, bo widzę tylko ten sam tego, te, widzę tylko tego samego stone'a, no to wiecie, trochę monotonnie to wyglądało. No. No i teraz tak już wygląda. Potem to sobie teraz mogę jeszcze przesunąć. No. Jeszcze raz, a tutaj się zrobiły następne. Dobra.
Teraz zobaczycie yy, w pełni okazałości, jak zbudować takie, no, po prostu auto karmiące coś. <laughs> Auto karmiące coś. Dwie rurki. Skrzynka z jedzeniem. To jest, to jest z użyciem moda Extra Utilities, nie? Potem do skrzynki walnięcie to. Z tego będą zabierane rzeczy. No, a potem tutaj tylko dodać te breedery i to jest tyle. No. I full automatyzacja. Ile mi się wyfarmiło tego czarnego drewna? No, nawet, nawet. Wam zaprezentuję mój pomysł na to. Trochę upośledzone te kółko jest, nie powiem, że nie. Moim zdaniem to ładnie wygląda. Nie wiem jak, u, nie wiem jak waszym zdaniem, moim to zdaniem ładnie wygląda. Ale odpowiedzcie mi na jedno pytanie. Jak już wystawili ocenę, to łazi, idziecie, łazicie do szkoły, czy nie łazicie? Ja mam na to wywalone, ja z nim, ja tam nie chodzę, po co? A w sumie to jednak muszę, bo ja tam mam, za-, ja mam próbę i tam mam rolę w tej próbie. Niestety. Znaczy w, no w tym, tym teatrzyku, <laughs> jak ja to nazywam. Jako zakończenie roku, jak ósma klasa, nie? Hmm. <sighs> Ojoj. Ojoj, zwaliłem jedną rzecz. Tutaj musi być światło, bo inaczej y, wypadają rośliny. To po prostu nie rosną, nie? Oj, oj, oj. Trzeba dobrze doświetlić tutaj. Za chwilę się przejdziemy do Withera. Musimy zobaczyć, jak tam... Jak tam u niego z gwiazdami. Uwierzcie mi, to ile wyprodukowaliśmy gwiazd, to jest nic w porównaniu do moda Avarician. Ile tam będziemy potrzebowali tego. No pokaż, ile żeś wyprodukował. No, ile tu mamy? Raz, dwa, trzy, trzy, no prawie cztery staki, no to tak, tak średnio.
Bardzo lubię to połączenie, teraz to widzicie. Pewnie poza odcinkiem jeszcze pobawię się w, deko, w dekoracyjne rzeczy ze ścianami oczywiście, nie? Po prostu taki stone to taki smutny, to to wiecie, to ja nic. A tak poza tym to przydałoby się wykopać jeszcze o te trzy bloki, żeby było równo z wejściem. Pewnie poza odcinkiem zrobię Enchanter. Enchanter służy do tego, żeby craftować, yy, no tak, książki. Nie? Na przykład bloki żelaza, no i macie magnetic, no, magnetyczne, czyli po prostu przyciągają się do was itemy z ziemi, nie? No to to polega. A ja potrzebuję to, żeby sobie tutaj dać na to i na to przyspieszenie. Bo to jest dosyć przydatne, przyspieszenie do kopania oczywiście, nie? Hmm. Zobaczcie, jak to teraz wolno się kopie. Oczywiście też nie mam ostatniego tieru, jakby, więc na, jak na razie nie będę tego craftował. Jak będę miał ostatni tier tego wiertła i piły, to zrobimy sobie to. I potem będzie wygodnie się kop, będzie wygodnie kopanie. Hmm. W przyszłym odcinku, spo-, spoiler, jeżeli ktoś nie chce szukać, jeżeli ktoś nie chce wiedzieć, co jest będzie w przyszłym odcinku, to niech sobie pomija ten moment. W przyszłym odcinku będziemy robili prąd na potęgę. Jako elektrownię. Taką oczywiście yy, przyjazną dla wszelkiej maści, żeby i raczej nie skończy się tak jak to w, Czarno, w Czarnobylu. No. <laughs> A znacie technologii ruskich, nie? To, to ma działać. Ale tak czasami średnio działa. Dobra. To wykopane. A moja będzie, będzie z tego. E, moja będzie napędzana lawą. Tak, Magmatic Generator, który się kisi u mnie już tam nie wiem ile, ale bardzo, bardzo długo. Wiecie co? Ja sobie resztę zrobię tutaj poza odcinkiem. Bo jakoś upiększę te ściany, żeby to jakoś ładnie wyglądało. No. A na dzisiaj to będzie wszystko w tym odcinku, nie? Pokazałem wam wiele ważnych rzeczy. No. No to co? Do widzenia i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!